Nie zasiew decyduje, jaki plon jest w żniwa. Aż tak to się nie dzieje w tym życiu logicznie. Wszędzie musi być bajer. Prawda nie wygrywa. Taki świat, tacy ludzie, głupi bezgranicznie. Wszędzie jest coraz więcej zaczadzonych osób i oni wymagają wciąż lipnych dopieszczeń. Kłamać, kłamać i kłamać. To jedyny sposób. PiS jeszcze nie wie o tym? To przegra raz jeszcze. Taki morał jest z tego, nie tylko nad Wisłą. I nie zmieni nic nawet zakonnica w ciąży. Kłamstwo ma długie nogi i przed nim jest przyszłość. I szybko na tych nogach biega. Nie nadążysz. Czas zmienić priorytety i działania schemat. Nic tak nie zasługuje dziś jak fałsz na pomnik. Prawda? Ruska gazeta. Od dawna jej nie ma. W Najjaśniejszej nie szukaj jej też. I zapomnij.